Siemanko ludziska, witam was gorąco. Ja jestem Piotrek, ze mną dzisiaj jest Anton i dzisiaj kolejny odcinek Swimming Island. Spokojnie, mam na F5. Mam kolejny odcinek Swimming Island i tutaj powstały różne rzeczy, jak już mogliście zobaczyć przed chwilą, że coś tutaj jest za drzewem, ale patrzcie tu. O, Anton zrobił taką tablicę, tak jak prosiliście, ktoś tam pisał w komentarzu, że no zrób tablicę, bo wtedy będzie wiadomo. A tak w ogóle cześć Anton.
Cześć.
No,
Może znowu...
znowu ja, znowu on i dlatego dzisiaj zabieramy się za kolejne zadanie, które tym razem robimy Anton.
<clears throat> Może wysać TNT. <laughs>
To chyba na końcu.
Nie no. Nie, nie, nie. Może...
5, 6 bloków książek? Skąd ja mam wziąć książki?
No ze trzciny, nie? Która jest na górze. To może teraz tą trzcinę i te świnie sprowadzimy na dół, co?
O. No.
What do you think about that?
I trzcina i krowy. Nie.
Świnie.
Świnie. Nie, chodzi mi, że książki chyba robi się ze skóry, więc trzeba będzie krowy udupić.
Wiesz, ja... No.
Czyli będzie trzeba najpierw rozmnożyć.
Tak.
To się zajmiemy tym później. Na razie to tylko sprowadzimy te.
No.
To weź...
Ej, ja mam plan.
Tak, jaki?
Wykopiemy pod tymi świniami, nie?
No.
Wodę. Większą od tej kuli, nie?
Aha. No, no.
Później jest po prostu podkopiemy. I one spieprzą się na dół.
Mówisz? No tak, bo tak byśmy musieli wodą... A no nie może tak wodą spłynąć?
Nie, bo one są głupie. Troszkę się...
No mogą się utopić.
Nie no, bo wykopiemy na jedną kratkę, one umieją pływać.
O.
Chyba że ci chodzi, że się utopią, jak będą spływać.
No właśnie, jak będą spływać.
No to tak, no to trochę mogą zrobić. Tylko musimy tutaj, musimy wykopać, no to musimy...
To może najpierw trzcinę. A tutaj czego jest woda? Nie, tutaj jest.
To chodź pod trzcinę teraz.
Dobra, to ja... Tam jest kobel gdzieś przy tym, nie?
Masz dirta.
Aha. <laughs> Dzięki!
<laughs> Nie no, masz. Czekaj, zrobię ci łopatkę.
Jestem blisko.
Mówię ci... Kurde! A!
Nie mam łopatę przy sobie.
Nie masz łopaty przy sobie, ja się zrobię.
Żelazną mam, co ty?
No to ja zrobię dwie żelazne. Ej, wracaj tu! Koleś!
Jezu, już jestem.
Koleś! Koleś! Koleś, wait for me!
No taka winda.
I will put... Po co nam winda? Patrz, bo zeskoczymy zaraz.
Nie zostaw tą windę, niech będzie.
I will put you... Hello.
<laughs> Jaki koleś.
Zejdźmy na dół. No a kto to roz... A!
Dobra, ja rozpieprzę te pieprzone bloczki.
Ha!
Za koleś. Myślisz, że Kasper...
Co ty robisz?
Bo nie rozwaliliśmy tego szajsu.
Czego?
Znaczy dirt.
Aha. Ale trochę pościnam jeszcze drzew. Anton chciałby dzisiaj w tym odcinku dzisiejszym kogoś pozdrowić?
Tak, chciałbym pozdrowić. Nie wiem, coś wymyślę.
Okej, dobra, to masz czas. Koniec czasu.
Ej.
Nie no.
Nie no, chciałbym pozdrowić mojego bałwana Karola.
Okej. Jak twojego?
No on jest mój.
Co?
Mówił mi to nawet. Anton, jestem cały twój, Karol.
<laughs>
Nie no, nie wiem kogo pozdrowić. Mógłbym pozdrowić kogo chcę, ale nie chcę nikogo pozdrawiać, bo nie.
Bo wtedy ci, których nie pozdrowisz, będą mówili: no Boże, nie pozdrowił mnie, ciota.
Właśnie, no właśnie, no dokładnie. Tak by było. By mówili, o Jezu, ten Anton to taka ciota. Jezu, nienawidzimy go za to, że nas nie pozdrowił, ale ja nie chciałem, a oni, nie, to nie specjalnie.
<laughs>
Tak by to było.
No, dokładnie.
Mam was na baczności leszcze.
A idę sobie do tej krówki sobie wziąć troszeczkę tej.
Moje zdanie przed chwilą, które wypowiedziałem, nie miało sensu. Ej, Enderman, zabijmy go teraz! A bo ja mam 9 level, ja się troszkę cykam.
Ja mam czwarty.
Fuck! Mówiłem coś mówisz?
Gdzie on jest?
Tutaj, chodź! Bierz kwiatka!
Wezmę kwiatek. Czerwony wezmę.
Ja mam... Ej, ja mam żółty. Dobra, are you ready?
Dobra. Tak, jestem ready.
Lejemy go! Lejemy go!
Uwaga.
Jedzie! Daj, biać!
O.
Ups, rozwaliłem kwiatka!
Idzie!
Zostaw mnie! Ja, daj!
Gdzie on jest? Tu jest!
Tam jest!
No.
Ja. Tam gdzieś uciekł. Jest tu! Ja. Ja, daj, biać! Jest tam, jest tam!
No dobrze.
Uważajcie do ciebie!
Jo pierdziele, jakie hity. Ty fagasie.
O! Jezu, Jezu, nie bij mnie! Ja zaraz zginę.
Spokojnie.
Szybko uciekamy do bazy!
Ja dwa serduszka tylko ten. I jest tu!
Szybko do bazy. Idzie.
Ła. Tutaj możemy się schować. Pod ten daszek.
No wiem, że mówię do bazy szybko.
Jezus.
Ła, walnij mnie.
Jest! Wykonane zadanie. Idę rozwalić.
Ale my jesteśmy zajebiści.
No.
Kurde, jednak nie wykonane.
Zabij Endermana kwiatkiem. <laughs> To durne zadanie.
Ale wykonane. Ready. Ej, daj mi tą tabliczkę.
Masz. Wrzucają do skrzyni. Mam perłę!
To świetnie, może.
Też ją wrzucę. Dobra, możemy te świnie spróbować sprowadzić. Masz jeszcze dirtu? Ja spróbuję je sprowadzić, bo mam ten. Jak mi się nie uda, to po prostu rozwalimy je.
Nie. Nie, nie mów, nie tak. Złaź na dół. No mówię ci, złaź na dół.
Nie.
Ah. Gówniarz chce to zrobić po swojemu. Ale ja ci mówię, że najpierw musimy... Nie tak. Musimy wykopać. Tylko że tu są te fucking skrzynki tu są.
Jak mnie teraz szkielet zestrzelił, to byłyby <laughs> jaja.
Ci zaraz zestrzelę.
Zaraz cię zestrzelę.
Cię zabiję. Ups.
Spokojnie tam.
Już jestem nabuzowany, zabiliśmy Endermana. Muszę uświadomić was, że jak oglądacie ten odcinek, to uświadamiam was, że jest bardzo gorąco.
No.
Nie, nie będę... Normalnie może przyjść zaraz burza. Boże, co to za woda. Pewna burza może przyjść. Pozdro dla kumatów.
No kurde. Próbuję je zepchnąć do wody. O, o! No zaraz chyba tu...
Wykop na dwie kratki.
No właśnie.
Aaaa! Utknąłem w wodzie, fuck shit.
Okej, teraz już musisz spłynąć. Głupia. Spłyniesz. Właź do tej wody.
<laughs>
Jest. Leci na dół jedna. Szybko.
Widzę ją.
Dun, dun, dun.
Nie, co ty zrobiłeś?
Dun, dun, dun.
Ty debilu. Zabiłeś ją.
You kill her.
No i chuj,
No ona by się i tak utopiła.
nie utopiłaby się, bo miała ryj poza tym.
No wpadaj tam, kurde. Co ty pączków się najadłaś?
Mówiłem ci, żeby zrobić tak jak po mojemu, ale nie, nie, ja muszę je zrzucić tak, żeby się zabić.
No jaka to jest...
Kiedyś... No już prawie płynie.
Dun, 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 dun. No i płynęła do góry.
Ja pierdolę.
Płynie w dół.
Zastopuj jej tą wodę teraz. No ja!
Spadła?
Zabiła! Pierdolę te świnie. Mówiłem, żeby zrobić to po mojemu. Już druga świnia zginęła. Ile tam zostało?
Dwie.
No to jak teraz jedna zginie, to już mamy po świnie.
Nie, masz rację. Ja zastopuję jej tą wodę. Tylko że ja nie mam wiaderka przy sobie. Ale zastopował mnie tą wodę, ona by wtedy spłynęła po tym.
No.
Dobra, to czekaj, ją zaraz zepchnę. Kurwa, chodź tu. Chodź tu, różowa pipo.
A jeżeli...
Płynie.
Jak sczytujemy, no to tas...
Czemu nie mogę tego postawić? O. Płynie w dół.
No bo jak sczytujemy...
Nie! No, spokojnie, świnio. Easy, świnio.
No i chuj, już nie żyje. No i mamy...
Jaka to jest głupia.
Już mamy pograne.
Zaraz czytujemy.
Teraz... To będzie scena jebała z palcem. Tą też już możesz zabić.
No kur...
Kurwa jebana woda.
Ona jeszcze płynie?
No cały czas. Szmat.
Ciekawe, jak ja teraz zejdę.
Kurwa.
Po prostu weź ten, zrobimy jajko tego świni i się tepnę tam do ciebie. Bo to nie ma sensu.
Miał.
Spadaj, kuźwa. Nara. Złamała się na tym. Złamała się na skrzyni. Tables. Tables. <laughs> Tables match.
Czy chest. Chest.
Nie.
A kto to spieprzy to? Fuck shit.
No. Okej, co my tu jeszcze mamy? Postać wielkiego muchomora. Mamy w ogóle tu muchomory? O Jezu, trzeba by to chyba tą krowę zabić, nie?
Nie.
Zrób 5 bloków złota.
Znajdź sobie to złoto, kurwa, jak to jest.
Yeah. Muszę najpierw je przetopić. Go. Top się. O, wstaje już poranek. Świetnie. Poranki są takie świetne.
Kurwa.
Nie. Co to? Szkieleto do mnie strzelił. Czekaj. Tu się gdzieś przecapkę. Okej. Dobra, to zrobiliśmy dzisiaj jedno zadanie. Ready!
Szkoda, że tylko jedno.
Wsiąść na świnię. Damn!
Nie ma świni, nie ma.
Nie ma siodła, nie ma.
Damn. Damn.
Mamy świnię.
Jak się robiło bloki złota?
No i mamy świnię.
Jak się robiło bloki złota?
9 tej chwili.
Co mamy świnie?
No tam stoi, widzisz? Już ją zebrałem.
O.
Jak blok lapisu.
Enderman. You son of a bitch. Teraz nagle do nas przychodzi, że zrobiliśmy twojego ojca kwiatkiem. Przyszedł się zemścić. Znów ktoś tu się tepa. Te straszne dźwięki. Tam stoi, przy portalu. Możesz ty pało. Się sprytnie schował głową. Gin pało. Tylko głowa mu wystawała. Stupid asshole.
<clears throat> Gdzie ten profesor?
9. Ile mamy zrobić bloków złota? 5? Mam 1.
Ja, 5.
Ja to skąd ja mam wziąć złoto? Mam iść kopać?
Gdzieś musi być pod ziemią.
Newa. Jezu, co tu się dzieje z tym Endermanem?
Ten idiota się podpalił.
<laughs> Nie podpali, jaki głupek. Nie mamy już tego. Mam drewno. Idę kopać. Szukać złota. Też nie wiem, ile ten odcinek już trwa, Anton. Jak myślisz, że on już trwa?
Nie wiem.
Ile?
Jest już 20 minut.
Tak?
Może
Cholera. Tu jest już woda pod tym, tak? Tak, tu już jest woda. Och, tutaj światełko do nieba. Kopię i szukam złota. Może gdzieś na dnie jest, bo tam mówili, że można brać surowce z dna.
raczej o glinę chodziło.
A wiesz, więc może ktoś tam ukrył złoto.
Wątpię. Muszę mi później sprawdzić.
A to później. Haha. Gdzie się dokopałem? Tutaj. Tu jest chyba pod tym woda. Kurwa, ten debil tu się teleportuje. I see you. O, węgiel.
O.
No i ciul, jeden węgiel tylko. Ja to rozkopię całe podziemie, czaisz? To będzie tak rozkopane.
Fucking stupid Enderman.
Puta Enderman.
Puta Enderman. Dokładnie. Nie ma tak fascynujący odcinek kopania kobla. Słyszę tylko debila.
A. Jakiego debilu.
No Endermana.
No,
Są że robi.
powinien się dławił czymś. Ciekawe czym.
Nie. Wiesz czym? Kwiatkiem.
Dławił. Teraz tak się na to mówi.
No.
Kwiatek.
Stokrotka w gardle. Ech. W ogóle dzisiaj jest pierwszy dzień lata, a nagrywamy to w pierwszy dzień lata. Pierwszy dzień lata wiesz kiedy nastąpił? O 7:04 rano.
Pierdolę. Czuję się, jak lato już było, kurwa.
Od kilku dni. Albo raczej... O, żelazo! Ła! Już myślę, że mnie głód bije. Żelazo znalazłem. Stupid fag.
A co się ma być jaki był?
Ło, ile żelaza. No zaraz zginę.
Dlaczego?
Mam tylko 3 serduszka.
Shit. Troszkę nisko kopiesz.
Tyn, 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 tyn. Zagram sobie w Splinter Cella.
Grałem. <laughs>
Też grałem.
Wiem, grałem znowu.
Tylko że już nie mam tego Splintera.
Przeszedłeś go, nie?
No i sprzedałem.
A, dobra gra.
Żeby sobie kupić WWE 13.
<laughs> Opa.
Wiesz, że teraz jest promocja na Steamie?
No.
Dead Island.
Nie potrzebujemy go.
Co tam jeszcze była promocja? Nie wiem, coś tam jeszcze było chyba. Takiego ciekawego.
Pyfa, wpadłem do wody.
Ty coś robisz w ogóle?
Ukopię, nie? A co znaczy?
Ja już mi się kilof skończy. Idę przetopić to, co zdobyłem.
Okej.
Stejki. Okej, patrzę, co tam jeszcze mamy za zadanie i zaraz możemy kończyć. Sprowadź świnię na dół, no jak chuj, sprowadziłem przecież. Przecież sprowadziliśmy świnię na dół.
No widzisz, że gdzieś. Żywe chyba miało być, wiesz?
Nie, co tam.
To chcesz to uznać jako zrobione?
Nie. Na 15 level, ja mam 5.
Ja już mam 11.
Co?
Zabiję kilka mobów.
No bo to chyba możemy kończyć. Bo już raczej nie ma nic tutaj ciekawego do roboty. Jeszcze wam pokażę nasz sexy divan. Sexy divan, sexy divan.
Wow. Spokojnie, nie mieszam.
Endermans. Your mother.
Ty matko?
Zabiłeś go! Ktoś się bawi drzwiami.
Jakiś idiota.
<laughs> Jakiś idiota pod ziemią.
Szybko go zabić. A pokazałeś im, jaki domek zbudowałem tej szmacie?
No, taki oto domek, patrzcie. Zaraz ją zalejemy, albo rzucę jej węgla, niech zeżre. Dobra, myślę, że możemy kończyć ten odcinek. Dzisiaj nie zrobiliśmy nic takiego szczególnego. A, czekaj, bo ja mam trzcinę, ja zasadzę trzcinę. To będzie bardzo ciekawe.
Tak. Napisałem tutaj tabliczkę.
Gdzie? Domek od tej szmaty. <laughs>
Przejdę jeszcze symbolicznie parkura.
Okej, dobra. A ja się będę powoli żegnał z wami. Więc dzięki za oglądanie. Komentujcie, łapkujcie. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Czekaj, to jest jakaś wyspa.
I napiszcie w komentarzu, czy lubicie sos barbecue, bo Dominik nie lubi.
No właśnie.
Co za koleś.
Czy lubicie sos barbecue?
Jak można go nie lubić? Dobry jest. Smaczny. Jesteś dziwny.
Dobra. No, to żegnamy się. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Więc narando.
Cześć.